Yo. Kola nie czeka na porcję mleka, złapie coś do gulaszu. Niebo z ziemią się spotkało i wciąż mi mało na poddaszu. Możesz narodzić się znów, poznać smak Bożych słów, stać się jak dziecko. Nie mass media, a encyklopedia snów, John Paul Jackson. Jedno, ale nie szalej, to nie konkurs, to popchnie dalej. Kulomiot, to zbyt banalne, chcę poznać to ponadnaturalne. Sid Roth, wow, żał się wykazał, pokazał, jak potrafi skakać. Bóg nie tego w nas szuka, sztuka to z płaczącymi płakać. Skłaniać się do niskich, bo bliski jest Pan tym, których serce jest złamane. A to, co wyniosłe u ludzi, ohydą jest dla Pana, tak jest napisane słowo. Pan mnie strzeże, szczerze, w dobrej wierze, na kornerze stoję. Nie boję się, on zna intencje moje, święci imię Twoje. Wciąga cię rap, wpadłeś w trap. Witam na bitach, wbita na trak. Na mocy przymierza, przemierzam szlak. Nie oddech bez stylu, wielu skuma ten znak. Właśnie tak, Antoni Mławka, O L A H, płonący krzak. Nie hard gang, slang, what the fuck. Jaram się tym, kim jest życie na bank. Królewski dekret, nie ze w kariery, mam nie jeden sekret. Jonathan Sperry, very nice, nie podzieli was hajs. Miłość rytmie rap, brat Vanilla Ice. Ze wolności czy za wiatrem pościg. trzy, dwa, jeden, start poszli. Wegani na łuk namiętności. Chcecie kalać się, zaspokajać pożądliwości? Wiele moc, czas podzielić tort. Masz swój kawał Amber Gold. Służysz mamonie błąd. Gołe, niewesołe, raczej odejdziesz stąd. Hot sixteen do szpin. On chce byś wszedł, R Z dziesięć dziewięć to pin. Ciąży ci ciężar win, chcesz ćpać, chlać, spadać, nie lepiej pogadać z nim? Zły atakuje wszystkich, lecą pociski. Ja unikam ich, skłaniając się do niskich. Wiara nie dla wszystkich, dla szczerych. Uwaga na plery, tutaj żrą bulteriery. Nie mam giwery, mam begery, dej, sery, przekaż cztery szury, jest straszne mi wichury, góry, rury i deszczowe chmury. Bijam się do fury, zabijam się w trasę. Kto tu pokazał klasę? Bo sztuka to współdziałać z Duchem Świętym, tak jak stopa z basem. Aj, tak jak stopa z basem. Co słychać, to widać, to nie jest stara bida. Pa, patrz, miecz Goliata jest w ręku Dawida. Właśnie tak to się robi, robi, tak to się robi tu. Tak to się robi, robi, tak to się robi tu. A, płyniemy pod prąd. Yeah. Bity tłuste jak tran, na nich płynę jak sam flow. Yo, ja mam to dam to wam, bo gram to tam, gdzie wyrusza Pan, wciąż jak niszczyć zło, tak zrobię. Najpierw powiem to sobie, potem prawdę dam tobie, byś szczerze wierzę, wzniósł ręce obie, zanim ciało twoje złożą w grobie. Co tu jest grane? Ja uniżam się przed Panem, bo nieraz już było mi dane poznać to, bro, nie jestem tytanem. Nie tacy tu żyli, wielkimi nazwani byli, z głową w górach chodzili, marzyli, w górach samą zadowolenia zbłądzili, zbyt się bez mówili, nawet Bóg nas nie zatopi. Titanic, ty żyjesz w utopii, euforii, nie znasz historii, masz pamięci zanik, gdy będzie się skończyć czystość swąd. Grzech pożera ludzi trąd, odrzucają zbawcę błąd, pojęcia nie mają, kiedy nadejdzie sąd. Czas ucieka, czas mija, Czas upływa jak browar z kija, bo niektórzy już od kufla tu nie odrywają ryja. I ja odbijam, zawijam się stąd, by naprawić błąd, nim nadejdzie sąd. Wyobraź sobie dokładnie tak zrobię, jak powiadam tobie, popłynę pod prąd. Yeah. Popłynę pod prąd. Nie z prądem jak śmieć. Aj, chcę płynąć pod prąd. Pomóż mi, Duchu Święty. Yeah, płynąć pod prąd. Właśnie tak. Okej. Słuchajcie, chciałem wam zadać takie pytanie. Nie trzeba, szkoda czasu.